Cześć. Wzór wymyśliłam sama, wykonasz, podaj autora wzoru. Udostępnij film tak, aby więcej osób mogło skorzystać z mojego poradnika. sto gram pięćset sześćdziesiąt pięć metrów, szydełko półtora milimetra. Zaczynamy od pętelki. Sześciu oczek łańcuszka. Zamykamy w okrążenie, wkłuwamy w to pierwsze, przeciągamy oczko ścisłe. Pracujemy na tym kółku. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Drugi słupek na kółku. Trzeci. Mam trzy, a będzie szesnaście. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy. Oczko ścisłe. Pierwsze okrążenie, szesnaście słupków. Oczko łańcuszka, półsłupek na tym samym słupku. Tutaj zakończymy okrążenie. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Jeden słupek omijamy, przechodzimy na kolejny i wykonujemy półsłupek. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Jeden słupek omijamy, przechodzimy na kolejny. Półsłupek. Pracujemy tak całe okrążenie. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Okrążenie zamykamy tutaj, gdzie było to pierwsze oczko łańcuszka na początku tego okrążenia. Oczko ścisłe. Mamy osiem łuków w okrążeniu. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe. Dwa oczka łańcuszka. Pracujemy na tym łuku, słupek do połowy. Jeszcze raz, trzeci słupek do połowy. I razem trzy słupki łączone górą. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Trzy słupki łączone górą na tym samym łuku. Pierwszy do połowy, drugi do połowy, trzeci <laughs> do połowy i razem. To jest motyw główny, podstawowy. Nazwijmy go podwójnym. Będzie się często powtarzał. Trzy oczka łańcuszka na poprzeczkę.
Przechodzimy na kolejny łuk i tutaj motyw główny, podstawowy, podwójny. Trzy słupki łączone górą. Pierwszy do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy. I razem. Trzy oczka łańcuszka na łuk. I jeszcze raz trzy słupki łączone górą na tym samym łuku. Pierwszy do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy. I razem. Pracujemy tak całe okrążenie. Trzy oczka łańcuszka na poprzeczkę. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy tutaj na samej górze, gdzie mamy te trzy słupki łączone górą, przeciągamy oczko ścisłe. Przechodzimy na łuk i tutaj będzie zmiana. Oczko ścisłe. Dwa oczka łańcuszka na pierwszy słupek, drugi słupek do połowy, trzeci słupek do połowy i razem trzy słupki łączone górą. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Kolejne trzy słupki na tym samym łuku z poprzedniego okrążenia. Pierwszy do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy. I razem. Ale to nie koniec. Trzy oczka łańcuszka na łuk. I jeszcze trzy słupki łączone górą na tym samym łuku z poprzedniego okrążenia. Pierwszy do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy. I razem. Motyw główny z tego okrążenia. Potrójny. Trzy oczka łańcuszka na poprzeczkę. Przechodzimy na kolejny łuk. Tutaj. Motyw potrójny powtórzymy. Trzy słupki łączone górą. Pierwszy do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy. I razem. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Kolejne trzy słupki na tym samym łuku. Pierwszy do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy. I razem. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Kolejne trzy słupki na tym samym łuku. Pierwszy do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy. I razem. Tak to się prezentuje. Pracujemy całe okrążenie. Trzy oczka łańcuszka na poprzeczkę.
Okrążenie zamykamy, wkłuwamy tutaj, przeciągamy oczko ścisłe. Mamy osiem motywów. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Zgadza się. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe. Motyw główny, podstawowy, podwójny. Powtórzymy. Dwa oczka łańcuszka. Drugi słupek do połowy. Trzeci słupek do połowy. I razem trzy słupki łączone górą. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Kolejne trzy słupki na tym samym łuku. Pierwszy do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy. I razem. Motyw główny, podstawowy, podwójny. Trzy oczka łańcuszka na poprzeczkę. Przechodzimy na kolejny łuk i wykonamy motyw główny, podstawowy, podwójny. Słupek do połowy, drugi słupek do połowy, trzeci słupek do połowy i razem. Trzy oczka łańcuszka na łuk, trzy słupki łączone górą na tym samym łuku z poprzedniego okrążenia. Pierwszy do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy i razem. Tak to wygląda. Trzy oczka łańcuszka na poprzeczkę. Przechodzimy na kolejny łuk. Motyw główny, podstawowy, podwójny. Słupek do połowy, drugi słupek do połowy, trzeci słupek do połowy. I razem. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Kolejne trzy słupki łączone górą na tym samym łuku z poprzedniego okrążenia. Pierwszy do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy. I razem. Trzy oczka łańcuszka na poprzeczkę. Motyw główny, podstawowy, podwójny na kolejnym łuku. Słupek do połowy, drugi słupek do połowy, trzeci do połowy i razem. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Trzy słupki łączone górą na tym samym łuku. Pierwszy do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy i razem.
Zobaczcie, jak to wygląda i pracujemy tak całe okrążenie. Trzy oczka łańcuszka na poprzeczkę. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy tutaj, przeciągamy oczko ścisłe. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe. Motyw główny, podstawowy, podwójny powtarzamy. Dwa oczka łańcuszka. Słupek do połowy. Słupek do połowy i razem. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Trzy słupki łączone górą na tym samym łuku. Pierwszy do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy i razem. Trzy oczka łańcuszka na poprzeczkę. Teraz tutaj na tej poprzeczce wykonamy motyw główny pojedynczy. Słupek do połowy, drugi słupek do połowy, trzeci słupek do połowy i razem. Motyw główny podstawowy pojedynczy. Trzy oczka łańcuszka na poprzeczkę. Przechodzimy na łuk, motyw główny podwójny. Słupek do połowy, drugi słupek do połowy, trzeci do połowy i razem. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Trzy słupki łączone górą w tym samym miejscu. Pierwszy do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy i razem. Myślę, że to dobrze widać. Trzy oczka łańcuszka na poprzeczkę. Przechodzimy na kolejny łuk i tutaj motyw główny. Powtarzamy podwójny słupek do połowy, drugi słupek do połowy, trzeci do połowy i razem. Trzy oczka łańcuszka na łuk, trzy słupki łączone górą na tym samym łuku z poprzedniego okrążenia. Do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy i razem. Pracujemy tak całe okrążenie. Trzy oczka łańcuszka na poprzeczkę. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy tutaj, przeciągamy. Oczko ścisłe. Tak robótka wygląda. Już jest bardzo ładna. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe. Motyw podwójny powtarzamy. Dwa oczka łańcuszka. Drugi słupek do połowy. Trzeci słupek do połowy. I razem. Trzy oczka łańcuszka na łuk.
Trzy słupki łączone górą w tym samym miejscu. Pierwszy do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy. I razem. Trzy oczka łańcuszka na poprzeczkę. I tutaj na tej poprzeczce z poprzedniego okrążenia motyw główny pojedynczy. Słupek do połowy, drugi słupek do połowy, trzeci słupek do połowy. I razem. Trzy oczka łańcuszka na poprzeczkę. Przechodzimy na kolejną poprzeczkę z poprzedniego okrążenia. Słupek do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy i razem. Trzy oczka łańcuszka na poprzeczkę. I tutaj już motyw podwójny. Słupek do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy i razem. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Trzy słupki łączone górą w tym samym miejscu. Do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy i razem. I tak to wygląda. Trzy oczka łańcuszka na poprzeczkę. Przechodzimy na łuk. Motyw główny, podstawowy, podwójny. Słupek do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy i razem. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Trzy słupki łączone górą na tym samym łuku z poprzedniego okrążenia. Pierwszy do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy i razem. Pracujemy tak całe okrążenie. Trzy oczka łańcuszka na poprzeczkę. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy tutaj, przeciągamy o oczko ścisłe. I tak się robótka prezentuje. Przechodzimy na łuk. O oczko ścisłe. Motyw powtarzamy. Dwa oczka łańcuszka, drugi słupek do połowy, trzeci słupek do połowy i razem. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Trzy słupki łączone górą na tym samym łuku z poprzedniego okrążenia. Pierwszy do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy i razem. I teraz zmiana. Trzy oczka łańcuszka na poprzeczkę.
Jedną poprzeczkę omijamy. Przejdziemy na tą drugą, środkową i tutaj motyw główny, podstawowy, podwójny. Słupek do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy i razem. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Kolejne trzy słupki łączone górą na tej samej poprzeczce z poprzedniego okrążenia. Pierwszy do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy i razem. Trzy oczka łańcuszka na poprzeczkę. Tutaj zostawiamy tą poprzeczkę, przechodzimy na łuk. Motyw główny, podstawowy, podwójny. Słupek do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy i razem. Trzy oczka łańcuszka na łuk, trzy słupki łączone górą na tym samym łuku z poprzedniego okrążenia. Pierwszy do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy i razem. Trzy oczka łańcuszka na poprzeczkę. Przechodzimy na kolejny motyw główny, podwójny i powtarzamy. Słupek do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy i razem. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Kolejne trzy słupki łączone górą na tym samym łuku. Pierwszy do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy i razem. Tak to wygląda. I umieszczę tutaj marker. To okrążenie do końca. I tych takich samych okrążeń wykonam dziesięć. Trzy oczka łańcuszka na poprzeczkę. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy tutaj, przeciągamy o oczko ścisłe. I policzymy od markera dziesięć takich samych okrążeń. Przechodzimy na łuk. O oczko ścisłe. I tutaj motyw główny podwójny. Powtarzamy. Dwa oczka łańcuszka. Drugi słupek do połowy. Trzeci słupek do połowy. I razem. Trzy oczka łańcuszka. Kolejne trzy słupki na tym samym łuku. Pierwszy do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy i razem.
Tutaj na tej poprzeczce wykonamy motyw główny, podstawowy, podwójny. Słupek do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy i razem. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Kolejne trzy słupki na tej samej poprzeczce. Słupek do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy i razem. I tak to wygląda. Przechodzimy na łuk, motyw główny podwójny, pierwszy słupek do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy i razem. Trzy oczka łańcuszka na łuk, trzy słupki łączone górą w tym samym miejscu, pierwszy do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy i razem. Przechodzimy na poprzeczkę. Trzy słupki łączone górą, pierwszy do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy i razem. Trzy oczka łańcuszka na łuk i kolejne trzy słupki łączone górą na tej samej poprzeczce. Pierwszy do połowy, drugi do połowy, trzeci do połowy i razem. Pracujemy tak całe okrążenie. I tych okrążeń wykonam trzy. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy tutaj, przeciągamy oczko ścisłe i policzymy. Trzy takie same okrążenia. I teraz wykonam rączkę. Ja rączkę wykonam na trzech motywach. Możesz wykonać na dwóch, możesz wykonać na czterech, jak chcesz. Trzy motywy powtórzę. I już mam. Oczko łańcuszka. Odwracamy robótkę. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe. I tutaj motywy powtarzamy. Mam oczko łańcuszka. Robótkę odwracamy. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe. I tych rzędów wykonaj, jaką długą rączkę potrzebujesz. Ja wykonałam czterdzieści pięć rzędów. Możesz wykonać więcej, możesz wykonać mniej. Jak chcesz. I teraz przyszyjemy rączkę z drugiej strony koszyka. Odmierzamy od rączki dwadzieścia jeden motywów.
I tutaj zostanie przyszyta moja rączka. Ja sobie ułatwię, przypnę markery. Układamy rączkę, oczywiście tak, żeby nie była przekręcona. I zszywamy. Możesz zszyć igłą. Ja tradycyjnie zszyję szydełkiem, żeby nie było widać tego szwa. Odwracam rączkę w tę stronę i zszyję szydełkiem po lewej stronie. Szew nie będzie widoczny. I zrobię to bardzo zwyczajnie półsłupkami. Chwytam za łuk koszyka i za łuk motywu na rączce i wykonuję półsłupek. I jeszcze raz za ten sam łuk i za ten sam łuk na rączce. Drugi półsłupek i jeszcze trzeci w tym samym miejscu. Chwytam teraz tutaj pomiędzy motywami na koszyku i pomiędzy motywami na rączce. I tutaj również wykonuję półsłupek. Chwytam kolejny łuk na koszyku i kolejny łuk na rączce. I tutaj wykonam trzy półsłupki. Pierwszy, drugi w tym samym miejscu i jeszcze jeden, trzeci. Chwytam teraz tutaj pomiędzy motywami na koszyku i pomiędzy motywami na rączce. I tutaj również wykonuję półsłupek. Usuwam marker i chwytam za kolejny łuk na koszyku i kolejny łuk na rączce. Tutaj trzy półsłupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Oczko łańcuszka odcinamy, nitki chowamy, ale upewnij się, czy aby rączka Ci się na pewno nie przekręciła. U mnie jest ok. Tak wygląda koszyk gotowy do krochmalenia. Ja tym razem użyję mieszanki pół na pół ługa i klej do drewna. Mieszankę mieszam, wrzucam robótkę, namaczam. Po pewnym czasie odciskam. Użyję tutaj rękawiczek, jednak to jest klej. Po odciśnięciu robótkę należy wyprostować, ponaciągać pięknie wzór i nałożyć na formę. U mnie tradycyjnie jest to miska. Jak trochę robótka przeschnie, kramelki odpinam. Gotowe, mnie się podoba. Jeśli Tobie również, łapka w górę. Dziękuję pięknie za uwagę, zapraszam na inne moje filmy i do usłyszenia. Cześć!